Witam serdecznie. Mam na imię Asia. Od wielu lat zajmuję się kosmetyką, kosmetologią, a od dziesięciu lat moim marzeniem było zrobić kurs w Long-Time-Liner w makijażu permanentnym i w końcu się spełniło. Jestem bardzo, ale to bardzo zachwycona całym kursem, niesamowitym profesjonalizmem i jestem bardzo szczęśliwa, że w końcu moje marzenie się spełniło. Mam tą licencję i będę mogła się zajmować tym, co bardzo, bardzo od wielu lat chciałam, czyli makijażem permanentnym.